Funkcjonariusze bezpieki zabrali ciało kapitana Piotrowskiego do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Węgrowie. Miejsce jego pochówku do dziś pozostaje nieznane. Dziś, w dniu szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w siedemdziesiątą piątą rocznicę śmierci spotykamy się przy pomniku kapitana Hieronima Piotrowskiego, pseudonim Jur, aby oddać hołd temu jednemu z najwierniejszych żołnierzy wolnej Polski.
W tym miejscu bardzo ważna, zanim rozpocznie się kolejna część. Dokładnie we wrześniu dwa tysiące piętnastego powstał ten pomnik, przy którym teraz stoimy. Pomysłodawcą był obecny dyrektor naszego Ośrodka Kultury i członek zarządu powiatu, pan Artur Lis. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi, bo dzięki niemu od dwa tysiące piętnastego roku mamy miejsce, gdzie rokrocznie świętujemy Święto Żołnierzy Niezłomnych, Wyklętych. To właśnie w tym miejscu. Jako ciekawostkę podam, że dofinansowanie wówczas e, podpisał na budowę tego pomnika i przeznaczył środki dzisiejszy premier Mateusz Morawiecki jako prezes Banku Zachodniego.
Także bardzo poproszę o gorące brawa dla pana Artura Lisa za tą cenną inicjatywę. Dziękuję serdecznie.
Bo to przede wszystkim wy stoicie na straży pamięci bohatera, któremu poświęcona jest dzisiejsza uroczystość. A wspominamy dzisiaj żołnierza Armii Krajowej, powstańca warszawskiego, byłego jeńca stalagów, żołnierza piętnastego Wileńskiego Batalionu Strzelców Wilków, kapitana Hieronima Piotrowskiego, pseudonim Jura. Pełnił funkcję dowódcy oddziałów samoobrony w Inspektoracie Białystok Armii Krajowej. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po powstaniu W I N został komendantem obwodu Sokółka Białystok W I N, a następnie przejął obwód Ostrów Mazowiecki. Tymi uroczystościami w dniu siedemdziesiątej piątej rocznicy jego śmierci upamiętniamy jednego z tych, o których Zbigniew Herbert pisał. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. I rzeczywiście przez wiele lat milczano o kapitanie Jurze i wszystkich innych żołnierzach Armii Krajowej, W I N-u, powstańcach warszawskich czy podkomendnych Władysława Andersa.
Zawsze z wielkim wzruszeniem myślę o panu kapitanie Hieronimie Piotrowskim, tak jak i inni mieszkańcy powiatu węgrowskiego, bo dla nas jest to bohater, który walczył tutaj, na naszym terenie. Starsi opowiadali o jego walkach, o jego niezłomnym charakterze, o jego odwadze, inteligencji. O tym, jak walcząc tu na terenie powiatu węgrowskiego, ostrowskiego, radzymińskiego, w sąsiednich powiatach, wielokrotnie wygrywał potyczki z funkcjonariuszami U B. Walczył, nie poddawał się, chociaż przecież wiedział, że ta walka musi się w końcu zakończyć jego śmiercią. Czas był tragiczny, powojenny. On, bohater, bohater Rzeczpospolitej. Człowiek, który był wszechstronnie wykształcony, skończył prawo, był żołnierzem, walczył w kampanii wrześniowej. A kiedy tylko zakończyła się kampania wrześniowa, podjął pracę konspiracyjną i służył państwu podziemnemu, służył ojczyźnie. Walczył jako żołnierz Armii Krajowej.
Major, e, kapitan Jur miał trzydzieści siedem lat, gdy zginął. To o rok mniej niż ja mam w tej chwili. Osiem lat walki. I to jest taka myśl dla, dla dzisiejszej młodzieży, dla nas tu zebranych, ile to młodych żyć poszło Nie na marne, za wolność Polski, ale, ale skończyło się przedwcześnie. I niech każdy sobie dzisiaj spróbuje odpowiedzieć na to pytanie. Przecież mamy historię z własnych rodzin, gdzie ktoś tam z wojny nie wróci. Jakiś kuzyn, jakiś stryjek.
Wierszu, w którym starał się upamiętnić tych, którzy walczyli z przemocą narzuconą po czterdziestym czwartym roku w Polsce, pisał z goryczą: nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona. Pisał te słowa tak, jakby myślał również o bohaterze dnia dzisiejszego, o panu kapitanie Jurze. Bo wtedy nie opłakiwał ich nikt publicznie. Opłakiwał ich naród wolnych Polaków w swoich sercach i umysłach. Ale jakże wielu, tak jak kapitan Jur, nie mogło zostać pochowanych, bo komunistom zależało na tym, aby na wieczne czasy zabić o nich pamięć.
Apelu pamięci przy pomniku żołnierza niezłomnego, kapitana Hieronima Piotrowskiego, pseudonim Jur, aby w siedemdziesiątą piątą rocznicę jego śmierci złożyć hołd bohaterom podziemia niepodległościowego, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienia dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego, przeciwstawili się sowieckiej agresji i narzuconemu reżimowi komunistycznemu. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć wszystkich rodaków, a w szczególności żołnierzy wyklętych, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a ofiarą swojego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła.
Trzyma. One. Salwo. Marsz. One. Salwo. One. Salwo. Zabezpiecz broń. Na pas. Broń. Krok na wprost. Marsz. Zamiana w prawo. Patrz.
Wieniec składa wicemarszałek Sejmu pani Małgorzata Gosiewska wraz z rodakiem w świętej pamięci kapitana Piotrowskiego, panem Hieronimem Piotrowskim. W imieniu ministra obrony narodowej pana Mariusza Błaszczaka wieniec składa szef gabinetu politycznego ministra pan Łukasz Rubicki. Wieniec składa szef Urzędu Kombatantów i Osób Represjonowanych pan minister Jan Kasprzyk. Wieniec składa senator Rzeczypospolitej Polskiej pani Maria Kopacz. Wieniec składa poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pan Maciej Górski.